Ona leczy swoje gardło moim chujem, tak jak Strepsils. <laughs> Okej.
Matthias.
Ona leczy swoje gardło moim chujem, tak jak Strepsils. Palę dużo trawy, wyglądam jak narkoleptyk. Dla tych typów nauczyciel, ona chce prywatnej lekcji. Najpierw nienawidzi, potem łyka moje dzieci. Ona leczy swoje gardło moim chujem, tak jak Strepsils. Palę dużo trawy, wyglądam jak narkoleptyk. Dla tych typów nauczyciel, ona chce prywatnej lekcji. Najpierw nienawidzi, potem łyka moje dzieci.
Farmaceuta, wszystko mam, jointy, tapsy, double cup. Jesteś pusty, jebać was, cała szafa, drogi szmat. Wiem, że chodzi ci o szmat, odlatuje, smażę dab. Ciebie zabił jeden strzał, blady tak jak ściana pub. Biblioteka rymów, ona prosi mnie o księgi. Suko, odejdź szybko, no bo jestem pierdolnięty. Ja w plecaku baty, a ty kurwa nosisz kredki. Palę grube giby, twoja suka to zapętli.
Ona leczy swoje gardło moim chujem, tak jak Strepsils. Palę dużo trawy, wyglądam jak narkoleptyk. Dla tych typów nauczyciel, ona chce prywatnej lekcji. Najpierw nienawidzi, potem łyka moje dzieci. Ona leczy swoje gardło moim chujem, tak jak Strepsils. Palę dużo trawy, wyglądam jak narkoleptyk. Dla tych typów nauczyciel, ona chce prywatnej lekcji. Najpierw nienawidzi, potem łyka moje dzieci. Za dużo garaż, zamknij pyski, ja chcę zasnąć, rzucam pil. Jebać trzymam to we krwi, patrz uważnie, to jest styl. Pretty face nie dla TV, to dla braci, nie dla cip. Jestem kotem, 9 żyć, aż do śmierci gonię kwit. Wypisuje mi na tele, że nie może przestać kochać mnie. Odpisałbym, że tęsknię też, ale nie będę kłamać cię pierdolę. Całkiem szczerze, mam to w chuju, daj mi spokój, kurwa, niż wrócić do ciebie. Wolałbym już skoczyć z bloku. Ona leczy swoje gardło moim chujem, tak jak Strepsils. Palę dużo trawy, wyglądam jak narkoleptyk. Dla tych typów nauczyciel, ona chce prywatnej lekcji. Najpierw nienawidzi, potem łyka moje dzieci. <laughs>